Wilk. Pan się zapyta, czy pani poseł chce założyć własną partię. Więc pytam.
W ogóle na ten moment o tym nie myślę, ale muszę przyznać, że tak, że w ogóle dużo osób w ogóle pisze do mnie i mówi, że może to właśnie jest taki moment, żeby coś zrobić swojego. Ja naprawdę mam teraz dużo rzeczy na głowie związanych i z partią, z tą sytuacją polityczną, z tym, jak się w tym wszystkim odnaleźć, bo to wszystko jest po prostu zwyczajnie trudne, tak też po ludzku, nie tylko politycznie.
Czyli pani nie wyklucza, że w przyszłości założy własną partię.
Niczego nie wykluczam. Ja nawet nie wykluczam tego, że mnie nie będzie na żadnych listach w kolejnych wyborach. Tego też nie mogę dzisiaj wykluczyć.
Miała pani takie myśli, że chce odejść z polityki?
Tak, bo ta praca jest po prostu trudna. Myślę, że to jest taka praca, która się wiąże z tym, że ta sinusoida emocji jest olbrzymia. Jest bardzo często dużo i radości, i euforii, czasami z drobnych rzeczy, czasami z dużych rzeczy, które udaje się przeforsować, załatwić i doprowadzić do końca. No ale jest też oczywiście dużo frustracji, bo czegoś się nie udaje zrobić, bo ktoś w czymś blokuje i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to są doświadczenia wszystkich polityków w każdej formacji.